Mógłbyś jeszcze podrzucić swoje imię, proszę?
Roger, Roger, Jarek, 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 moje imię i z Q T H Wiśliśmy na Warmii, Q T H Wiśliśmy na Warmii, imię Jarek, over.
Okej. Sobie tutaj zapisałem, Jarku, doskonale. To teraz, Jarku, przysłuchaj się, bo prawdopodobnie dostaniesz raporty od kilku stacji. Zapisz znaki i za chwilę poprosimy Cię o podanie dla tych stacji też raportów. Jak będą podawały teraz Tobie. E, proszę uprzejmie, lecimy od początku. Mikrofon do Bydgoszczy, do Roberta. S P dwa Roman, Olga, Barbara przez Paweł i grupa S P dwa Maria, Dorota, Stefan.
Okej, S P dwa Maria Dorota Stefan, S P dwa Roman Olga Barbara w grupie stacji. Eee, no właściwie Jarek tam, reszta stacji bez zmian, ale Jarka podam, tak, na Warmia, na Q T H. Zaczął praktycznie, ja go w ogóle nie słyszałem, ale powyłączałem tutaj te filtry trochę i udało się. trzy jeden. trzy jeden, tak odbieram Jarka S P siedem, S P dwa i kochana Olga na chwilę obecną. Eee, ty Jarku podrzuciłeś się na sygnał, bo miałeś pięć, pięć, cztery, cztery, dwa, a teraz pięć, dziewięć, pięć, dwadzieścia, tak podszedłeś. Także pod koniec powiedzmy nawet Jarka odbierałem na, na, na cztery dwa powiedzmy, tak, ale, ale to generalnie muszę się mocno wsłuchać, bo jakieś pojedyncze słowa gubię. Eee, Okej, Jarku, do ciebie.
Okej. S P dwa R O B przez Paweł i grupa S P dwa Maria, Dorota, Stefan. Fajno, dzięki, Robert. No strasznie się buja sygnał. Jarek to dosłownie co kilka sekund był głośno i bardzo cicho. Dobrze, teraz Jarku, słuchaj dalej raportu. Mikrofon do Radka, do Sarnowów. Czy do Sarnów, nie wiem jak to odmienić. S Q dwa Roman, Stefan, Karol. Prosimy na antenę.
Okej, dziękuję Jacek za mikrofon. S P dwa M D S, tu S Q dwa, Roman, Stefan, Karol. Dla kolegi S P dwa Yokohama Olga, czwórka piątka, czwórka piątka. Ja mam na imię Radek, Q T H Sarnowy, niedaleko Kościerzyna.
Okej. Okay. Tu S P dwa Maria, Dorota, Stefan. No to według kolejności teraz mikrofon do Wysocic, do Józefa. Stefan Quebec dziewięć, Olga, Karol, Urszula, łamane Paweł. Proszę bardzo o raport dla Jarka S P dwa Y Olga. Proszę bardzo.
Stefan dziewięć, Olga, Karol, Urszula, Józef, właśnie. Chciałem powiedzieć, że Jarka w ogóle nie odbiera. Kompletnie.
No trudno, Jarku, informacja jest taka, że Józef w Wysocicach mm, nie odbiera cię w dziewiątym okręgu. Zobaczymy, może Marcin z Lublina będzie cię słyszał lepiej. S Q osiem Ludwik, Urszula, Paweł. Proszę bardzo o raport.
Okej, S Q osiem L U P i grupa S P dwa Maria Dorota Stefan. No Jarku, w Lublinie też słabiutko, jesteś odbierany tylko szczątkowo. To teraz cóż, zobaczymy co w takim razie w Białymstoku. Aha, Przemek się już też pożegnał, przepraszam, to w takim razie do mikrofon do Rzeszowa, do Krzysztofa. S Q osiem Ewa Roman Stefan, prosimy bardzo, grupa S P dwa Maria Dorota Stefan.
Tak, tu S Q osiem Ewa Roman Stefan. Y, y, bardzo dobrze odbierałem na pięć pięć. pięć pięć odbierałem Jarka, S P dwa Yokohama Olga. Y, tak mam zapisany znak, także piątka, piątka maksymalnie tutaj dochodziło. Także teraz warunki poszły bardzo do góry. Y, tutaj, y, te stacje, y, właśnie z drugiego okręgu to, to powyżej dziewiątki wychodzą. Y, proszę bardzo, mikrofon z powrotem.
Doskonale, S Q osiem Ewa Roman Stefan i grupa S P dwa Maria Dorota Stefan. No to fajnie, czyli Jarku odebrałeś teraz od Krzysztofa też raport. Krzysztof, proszę popraw sobie raport, ja ci tam kiedyś wstępnie wcześniej dałem piątkę, piątkę, teraz to było na piątkę, dziewiątkę głośno i wyraźnie, tak jak byłbyś tuż obok. E, fajno. E, Jarku, teraz prosimy, żebyś podał raporty tym, którym jeszcze stacjom nie podałeś. Prosimy bardzo. S P dwa Y Olga, prosimy na antenę i grupa S P dwa Maria Dorota Stefan. Okej, S P dwa Yokohama Olga i grupa S P dwa Maria Dorota Stefan. Dobrze, Jarku. Myślę, że zainteresowani usłyszeli. Popraw sobie tylko znak kolegi Józefa z Wysocic. To jest Stefan Quebec dziewięć, Olga Karol Urszula. Nie Violetta, tylko Urszula. S Q dziewięć, Olga Karol Urszula łamane Paweł. Fajno. No dobra, to jeszcze tylko takie pytanie, czy komuś brakuje jeszcze jakiś raport? Oczywiście pomijając sytuację, w której ja przekazywałem, że stacja była na granicy słyszalności. Czy ktoś jeszcze potrzebuje jakiś raport? Proszę.
Ja tu chciałem powiedzieć tu S Q dziewięć Olga Karol Urszula, że teraz Jarka słyszałem. Taka na trójkę, czwórkę, ale bez kazań. Tyle ino chciałem powiedzieć. Kolega S P dwa Yokohama Olga był w tej chwili słyszalny u mnie, a przedtem nie był. Tyle ino chciałem powiedzieć, dobra.
No to na pewno się ucieszył. Jarku, odebrałeś?
Bardzo słabiutko, bardzo słabo, prawie z zanikiem modulacyjnym, także przykro mi, ale nie.
No nic nie szkodzi. Trójkę, czwórkę dostałeś od Józefa S Q dziewięć, Olga, Karol, Urszula przez Paweł. E, także to się wszystko buja raz, e, nawet mało, e, symetrycznie w dwie strony to nie jest. Czasami mm, jeden z nas pozostałego drugą osobę słyszy dobrze, a w drugą stronę za parę sekund jest gorzej. Także dobrze, e, dobrze, to się pytałem, czy komuś brakuje, czy ktoś chciałby jeszcze jakiś raport podać e, uzupełniający. Proszę bardzo. No chyba na tę chwilę nie ma. No to jeszcze sakramentalne pytanie, czy no warunki się bardzo zmieniają, także słuchajcie, to jest co parę sekund jest gorzej, lepiej, różnie to wychodzi. Ja też to obserwuję. No tutaj do niektórych z was muszę się bardzo, że tak powiem, zaczajać tutaj takimi sprytnymi antenami odbiorczymi, żeby zrozumieć, bo na głównej antenie na Dipolu jest bardzo dużo szumów i, i to różnie tutaj wychodzi. Fajno, czy jest jakaś stacja jeszcze, która chciałaby z nami wymienić raporty? Tu grupa stacji na kaszubskich próbach stacji małej mocy. I prosimy bardzo, czy jeżeli ktoś chce jeszcze dołączyć do grupy i wymienić raporty, to serdecznie prosimy. Tu S P dwa Maria Dorota Stefan. Proszę bardzo.